siedemnastego listopada, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Ponad pół tysiąca uczestników stanęło na starcie Biegu Niepodległości. Za nami dwudziesta druga edycja tego sportowego wydarzenia. Miłośnicy biegania spotkali się na Błoniach przy Muzeum Regionalnym. Tam też tradycyjnie zorganizowano sportowe wyzwanie. Najpierw organizatorzy zweryfikowali listy startowe, a kilka minut po godzinie dziewiątej ruszyły zmagania uczniów ze szkół ponadpodstawowych.
Jak bieg dzisiaj?
No dobrze, pierwszy byłem, to elegancko.
Powiedz mi, dlaczego podjąłeś się tego wyzwania i wziąłeś udział w tym biegu?
Myślę, że jest to ciekawa forma, która integruje dużo osób, żeby upamiętnić tak ważny dzień.
Yy, przygotowywałeś się do biegu? Trenujesz?
Kiedyś trenowałem, e, teraz, teraz to gram w koszykówkę bardziej, e, ale cały czas w ruchu.
Ciężko było?
Nie, nie aż tak bardzo.
No, a dlaczego podjęłaś się tego wyzwania i wzięłaś udział w biegu?
Bo lubię biegać i to bardzo.
Super. A ciebie mogę zapytać, jak ci poszło dzisiaj? Jak ty się czujesz?
Dobrze, no piąte miejsce jest. Jakoś wyszło.
Ciężko?
Ciężko.
Dlaczego?
No, długi dystans. Ale tak to okej.
Dobrze, tak uczcić ten jedenastego listopada?
Tak, bardzo dobrze.
Ale pierwszy raz bierzesz udział, czy to już kolejny?
Yy, w tym, yy, w tym pierwszy raz.
Około godziny dziesiątej nastąpiło oficjalne otwarcie zawodów z udziałem zaproszonych gości.
Dzień dobry, szanowni państwo, witam wszystkich. E, tak jak zostało tutaj powiedziane, dwudziesta druga edycja biegu Odzyskanie e, przez Polskę Niepodległości. Dzięki uprzejmości pana dyrektora w tym pięknym miejscu w parku blisko Dworku Olszewskiego e, odbywa się ten bieg. I jeżeli jesteśmy w tym miejscu, to nie sposób nie wspomnieć e, Stefana Helgi-, Helwiga, czyli osobę naszego bohatera lokalnego, który oddał swoje życie właśnie w celu tego, żeby Polska była wolna. E, I szanowni państwo, pamiętajmy o naszych bohaterach, w szczególności o bohaterach lokalnych. E, Dbamy o pamięć właśnie w ten sposób, poprzez bieg, bo to jest fajna inicjatywa. E, Życzę Państwu udanych startów, dobrych wyników, e, właśnie w hołdzie dla naszych bohaterów, dla Polski. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, droga młodzieży, ja chciałem serdecznie Wam podziękować za to, że biegacie i w ten sposób oddajecie hołd naszym bohaterom. Tak jak powiedział pan prezydent, że pamiętacie, że jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska w końcu odzyskała niepodległość, a nasi przodkowie, może wasi pra, pra, pradziadkowie walczyli o wolną, niepodległą Polskę. O to, żebyśmy mogli tutaj dziś być w parku, w Dworku Olszewskim, przy Muzeum Regionalnym i żebyśmy mogli swobodnie Działać, robić to, co chcemy tak naprawdę, bo jesteśmy wolnymi Polakami i mamy do tego prawo. Tak więc dziękuję serdecznie, że biegacie, że pamiętacie i zapraszamy już w przyszłym roku, panie prezydencie, prawda? Dziękuję wam za wszystko.
Ja również dziękuję za frekwencję. Dziś było was prawie pięćset osób, także to jest świetny wynik. Mam nadzieję, że wszyscy poradzą sobie z tym biegiem, ponieważ jest nie, nie, nie za długi. Mam nadzieję też, mam nadzieję też, że spotkamy się jak zwykle za rok. To jest dwudziesty drugi bieg. I mam nadzieję, y, chciałbym też podziękować y, nie dość, nie dość, że uczestnikom, ale również i nauczycielom, którzy tutaj przyprowadzili tych uczestników. Bo to bardzo ważne, że szkoły zgłosiły się. Mamy dziewiętnaście szkół, także to jest dosyć sporo. Y, I tutaj y, podziękowania dla nauczycieli, którzy, którzy zajęli się tym, żeby można było to zrealizować. Dziękuję.
Następnie do rywalizacji przystąpiły dziewczęta i chłopcy ze szkół podstawowych. Uczestnicy zawodów w zależności od kategorii wiekowej mieli do pokonania dystans od sześciuset do ośmiuset metrów. Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe dyplomy, a dla zwycięzców w poszczególnych kategoriach przygotowano medale i nagrody rzeczowe. Małe, ale pełne historii. Takie są modele prezentowane w M C K Bełchatów. Samoloty, czołgi, latarnie morskie i wiele innych misternie wykonanych konstrukcji tworzą wystawę, która pokazuje, że sztuka może mieć zaledwie kilka centymetrów wysokości. O tym, jak powstają te dzieła sztuki, opowiedział nam Janusz Stasiak, instruktor w pracowni modelarskiej. W Miejskim Centrum Kultury w Bełchatowie można oglądać wyjątkową wystawę pracowni modelarskiej, którą od lat prowadzi Janusz Stasiak. Ekspozycja zatytułowana jest Małe modele, wielka pasja.
Jeszcze nie wszystkie, które są, resztę zostały w pracowni, a to, co jest, no to są prace moich podopiecznych i, i trochę i moje.
Aha. Trzeba przyznać sporo. Wszystkie pieczołowicie e, tworzone. Które elementy to takie pana arcydzieło, można by powiedzieć?
<laughs> Tam na miniaturowych sprawach.
Aha. To niech pan mi powie trochę o tej wystawie właśnie. Co was skusiło na to? Lubicie zaprezentować swoją no, modelarską twórczość, bo to jest niezwykłe zajęcie i niezwykła pasja też.
To znaczy, ta wystawa została stworzona tak nagle. Przyszedł szef, dyrektor, dyrektor Miejskiego Centrum Kultury, mówi, czy nie zrobiłby pan wystawy? No, dyrektorowi się nie odmawia. Hmm.
Warto prezentować swoje dzieła.
Warto.
Ile osób teraz uczęszcza do pracowni?
W tej chwili mamy dziesięć osób. Jeszcze mam dwa miejsca wolne, ale to tak już na styk jest, no więcej nie ma miejsc, bo to jednak, widzi pani, gabarytowo wszystko duże jest, tak, mimo że tam jest trochę powierzchni, pomieszczeń, no ale jednak trzeba to wszystko rozłożyć, oni muszą mieć miejsce do pracy, każdy osobno siedzi, także wie pani.
Jak się spotykacie, to każdy ma swój cel, tworzy własny model, czy umawiacie się tematycznie?
Tak. Nie, każdy tworzy własny model, ja się pytam, co by chciał robić. Wybiera sobie model, robi. Ja jestem przy każdym z nich.
Jak potrzeba, to, to pomagam oczywiście merytorycznie, jak potrzeba, to i pomagam również fizycznie, że tak się wyrażę.
Mhm. Jak te modele są tworzone? To są elementy, które są samemu robione, czy elementy, które można zakupić?
Młodzi, młodzi e, robią z kartonu modele, tam leżą właśnie takie czasopisma, z których te modele się robi. Natomiast starsi robią już modele latające, czyli te, które są tutaj naprzód szybowce, to już są elementy drewniane, ten szybowiec pokryty jest tak zwanym papierem japońskim. To już jest taka, że tak powiem, troszkę większy stopień, wyższy stopień wtajemniczenia. Natomiast tutaj są już modele kryte folią, papierem. No a ten to już znany model jest. To jest model, na którym, jak już mówiłem, ten model w tych barwach i z tymi literami kodowymi to jest samolot, na którym latał pilot z Bełchatowa Czesław Bartłomiejczyk.
Fajnie tak popatrzeć i trzeba przyznać, że ta historia tutaj u pana to jest wypisana i wymalowana.
No, <laughs> no staram się. No przecież jak młody robi jakiś model, to on musi coś o nim wiedzieć. No w tej chwili jedyną wiadomością dla młodych ludzi to jest telefon. A niestety tam się wszystkiego nie dowie z tego telefonu, no bo nie wie nawet gdzie szukać. Ja mam bardzo bogaty zbiór różnego typu drukowanych pism, począwszy modelarze to mam od pięćdziesiątych lat ubiegłego wieku, aż do, do, do dwudziestego pierwszego, więc tam można się dowiedzieć bardzo dużo. Oprócz tego książki i tak dalej. Jak kiedyś będziecie tam w okolicy Okrzei pięć, to zapraszam do mnie zobaczyć, jak to wygląda na miejscu, bo tak to trudno to opisać jest.
To nadal w panu tak drzemie, ta pasja ciągle jest taka...
Jeszcze, jeszcze ciągnę. <laughs> Jak długo nie wiem. Jak...
Ale ciągle to jest ta żyłka taka, co pan lubi.
Jest, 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 jest. No ja przychodzę do domu z pracowni, siadam i tam w domu mam robotę.
Jest co robić.
Jest to, o proszę pani, żona moja mówi, nie starczy ci. No to co tam jest, nie starczy.
Wystawa będzie dostępna dla odwiedzających do dwudziestego piątego listopada. Tragiczna sytuacja w służbie zdrowia w Polsce była tematem konferencji Prawa i Sprawiedliwości z powiatu bełchatowskiego. Senator Wiesław Dobkowski apelował do mieszkańców, by ci zgłaszali przypadki przekładania zabiegów na przyszły rok, zapowiadając wywieranie presji na rząd.
Witam Państwa serdecznie na konferencji prasowej Struktur Prawa Sprawiedliwości w Bełchatowie. Nie jest przypadkiem, Szanowni Państwo, że dzisiaj spotykamy się tutaj przed placówką Szpitala Wojewódzkiego Jana Pawła drugiego, ponieważ chcemy Państwu przekazać ogólną krajową sytuację, jaka jest w służbie zdrowia. A jak Państwo śledzicie Media, widzicie, że sytuacja jest opłakana. Jest zapaść finansowa w służbie zdrowia, ale tego obecny rząd nam nie przedstawia, przykrywając innymi sprawami kwestie, które są ważne dla nas, jak jest służba zdrowia. Zanim oddam, szanowni państwo, głos panu senatorowi Wiesławowi Dobkowskiemu, bardzo proszę koordynator, panią Ewelinę Kałużek, koordynator gminy Zelów, o przeczytanie i przedstawienie zarysów kwestii, kwestii właśnie tej zapaści finansowej.
Szanowni Państwo, system publicznej ochrony zdrowia w Polsce znajduje się w stanie krytycznym. Prezes Naczelnej Izby Lekarskiej stwierdził, że Narodowy Fundusz Zdrowia zbankrutował. Pacjenci nie mogą być leczeni w spokoju, wpływają sygnały, że, że, że szpitale odsyłają pacjentów lub przekładają zabiegi z powodu braku środków. Każdy dzień przynosi dla nas nową niepewność, każdy z nas może się spodziewać tego, że nie zostanie przyjęty do szpitala albo że jego planowany zabieg zostanie odwołany. Rząd nie jest w stanie zabez- zabezpieczyć naszego bezpieczeństwa zdrowotnego, a system finansowania uległ załamaniu. Ministerstwo nie przedstawia żadnych konkretnych rozwiązań, a zadłużenie Narodowego Funduszu Zdrowia i luka budżetowa przekraczają możliwości działania placówek medycznych. Szpitale nie są w stanie już dłużej kredytować naszego leczenia. Coraz częściej słyszymy o tym, że planowane świadczenia są w praktyce ograniczane, oddziały, oddziały odsyłają pacjentów na przyszły rok, co wprost uderza w prawa pacjenta. Publiczne komunikaty resortu zdrowia przeczą rzeczywistości, podczas gdy Naczelna Izba Lekarska mówi o bankructwie Narodowego Funduszu Zdrowia. Skandaliczne słowa pani minister Sobierańskiej-Grendy, która stwierdziła, że należy zastanowić się nad likwidacją trzydziestu procent szpitali w Polsce. Minister stwierdziła również, że w przyszłym roku, pomimo zwiększenia o dwadzieścia sześć miliardów złotych finansowania zdrowia, nadal będzie nam brakowało dwadzieścia trzy miliardy złotych. Wypowiedź minister dotyczy także oddziałów, szczególnie e, dotyczących likwidacji bądź ich konsolidacji. Mówiła o tym, że liczba e, szpitali, oddziałów, szczególnie porodówek i pediatrii, powinna wyjść naprzeciw potrzebom. To pokazuje kompletny brak pomysłu na naprawę służby zdrowia. Szanowni Państwo, warto dodać, że prognozowany deficyt Narodowego Funduszu Zdrowia na dwa tysiące dwudziesty piąty rok do końca tego roku wynosi tylko czternaście miliardów złotych, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku może dojść nawet do dwudziestu trzech miliardów złotych. Taka, wracając do słów pani minister, restrukturyzacja może oznaczać zmniejszenie dostępności szpitali w regionach, co dla pacjenta oznacza dłuższy dojazd, opóźnienie leczenia, większe ryzyko. W konsekwencji pacjenci stają się zakładnikami systemu, a nie choroba decyduje o leczeniu, lecz budżet, limity i kontrakty. Konieczne jest natychmiastowe zabezpieczenie pacjentów. Brak rozwiązania oznacza, że niezależnie od zdrowia każdy może zostać odłożony na poczet budżetu. To niedopuszczalne z moralnego i politycznego punktu widzenia. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu senatora Rzeczypospolitej Polskiej, pana Wiesława Dobkowskiego.
Proszę Państwa, pani Emilia przedstawiła główne bolączki służby zdrowia w Polsce. Zastanawia mnie to, że przez dwa lata, kiedy rządzi ta rząd Tuska, nie było żadnej pandemii, nie było kowida, a mimo to jest zapaść służby zdrowia. W tym roku brakuje czternaście miliardów złotych dla, dla służby zdrowia, w przyszłym roku jeszcze będzie więcej brakowało. Dokąd my zmierzamy? Ja podejrzewam, że to chodzi o to, żeby, żeby w przyszłości prywatyzować służbę zdrowia, pokazać, że obecny stan jest państwowy jest niewydolny i potem za bezcen prywatnie by przyjęli. Proszę Państwa, również brakuje lekarzy. Znam to z, z autopsji, bo w mojej, moja rodzina, w mojej rodzinie jest kilku lekarzy, kilkoro lekarzy i lekarze są przemęczeni po prostu. Oni muszą pracować nawet na dwa etaty, bo na jeden etat kilkanaście godzin, ponieważ chcą y, zabezpieczyć pacjentów, bo szkoda im, żeby, żeby pacjenci nie, nie byli zabezpieczeni, ponieważ brakuje lekarzy. A mimo to w Nowym Sączu i w Nowym Targu zaniechano kształcenia nowych lekarzy. Proszę Państwa, jeżeli ktoś będzie miał informację, że, że nie jest zabieg na przykład przełożony albo na przyszły rok, albo odmówiono przyjęcia do izby do, do, na zabieg, to bardzo proszę, żeby zgłaszać do, do mnie, czy do innych parlamentarzystów, do mojego biura, do mnie, bo będziemy stosować presję na rząd, żeby, bo tylko wspólna presja może coś tutaj pomóc w tym kierunku, żebyśmy byli zabezpieczeni, bo w tej chwili to nie mamy zabezpieczenia w sprawie ochrony zdrowia. Jest to bardzo niepokojące dla nas wszystkich. I też się będziemy domagać tego, żeby rząd przedstawił, jakie szpitale będą na przykład likwidowane, które będą konsolidowane. Chcemy wiedzieć, jakie, jakie procedury, jakie zabiegi będą przeniesione w inne miejsce, bo jak tutaj pani Emilia mówiła, to niektóre, niektórzy pacjenci będą musieli być przewożeni gdzieś w odległe zakątki, czyli dalej gdzieś od szpitala. To jest bardzo niepokojące i to może się odbić na zdrowiu i życiu nas, Polaków, ludzi. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu przedstawiciela rodzin, młodych rodzin. Bardzo proszę, Kuba.
Dzień dobry Państwu. Jako ojciec, mąż rodziny, prawda, chciałem się też tutaj powiedzieć na pewien temat. Czy Państwo zdają sobie sprawę to, co chce obecny rząd zrobić? Mianowicie chce wprowadzić taką rzecz, że gdy dojdzie do porodu, ten poród ma się odbywać przy położnej, ale bez lekarza. I, i ma to być na sorze w takich warunkach, no, no, gdzie są przywożeni ludzie nieraz pobici, pijani. Yy, uwłacza to też w naszą godność, prawda? I mnie to również dotyka, szczególnie jako yy, męża, ojca. I chcę, żebyście Państwo o tym wiedzieli, yy, co ten rząd robi.
Również przy kolejnych wyborach, aby zastanowić się, czy warto głosować na te osoby. Proszę Państwa, bo to, to już nie chodzi o jakieś rozgrywki polityczne, tylko to dotyka każdego z nas. Czyli należy sobie zadać pytanie, co ten rząd chce zrobić? Chce zniechęcić polskie rodziny, aby przestały się dzieci rodzić? Jak się przestaną rodzić u nas dzieci, to czy naród polski przetrwa? To pytanie zostawiam Państwu do przemyślenia. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ja tak jeszcze z ostatniej chwili chciałbym przedstawić, bo wczoraj lub przedwczoraj nasz tutaj poseł Adrian Witczak Koalicji trzynastego grudnia wprowadził wpis miliony na szpitale. Miliony na szpitale, szanowni Państwo, są wertykułowane kwoty nawet i tu jak przed tym szpitalem, co stoimy, jest kwota zadeklarowana piętnaście milionów. Szanowni Państwo, piękny wpis, gadamy, nie robimy, tylko z tego miejsca chciałbym kierować słowa do posła Adriana Witczaka, że jeżeli coś mamy robić, to chcielibyśmy porozmawiać, co będzie robione, bo nadmienił, że te pieniążki będą z K P O. Ja myślę, że z K P O były wcześniej pieniądze, ważniejsze były jachty, ważniejsze były kluby i te były ważniejsze sauny, a nie opieka zdrowia, służba zdrowia, bezpieczeństwo obywateli, bezpieczeństwo Polek i Polaków. Szanowni Państwo, to był wpis, to był wpis zrobiony na, na etapie, gdy prezes Izby, Naczelnej Izby Medycznej oznajmił, że Narodowy Fundusz Zdrowia zbankrutował. I to był wpis pana posła Adriana Witczaka. I oczywiście stanowczo tu będziemy obserwować i będziemy, zadamy pytanie panu posłowi, na co te pieniążki są, bo w obliczu zadłużenia szpitali w kraju, jakie teraz panują, nie wiemy. To jest tylko hasło, szanowni państwo, piętnaście milionów. Na co? Czy na zabiegi, czy na remont oddziałów, czy na sprzęt. Ale szanowni państwo, z tego miejsca, jako samorządowiec, jako radny powiatowy, chciałbym także apelować do samorządowców wszystkiego, każdego szczebla, abyśmy się włączyli w tą inicjatywę. Ja rozumiem, że to nie są kompetencje samorządów, ale szanowni państwo, wiele kwestii samorządy podejmują, wprowadzają inicjatywy, gdzie nie mają kompetencji w tym, ale kwestia opieki zdrowotnej, opieki zdrowotnej jest bardzo ważna i szanowni państwo, apeluję, aby też do nas, do radnych powiatowych, miejskich, gminnych też, aby mieszkańcy zgłaszali się o informacjach, to co powiedział wcześniej pan senator Dobkowski, aby zgłaszali się o przekładaniu wizyt, o przekładaniu zabiegów czy operacji. Szanowni Państwo, musimy wspólnymi siłami, też samorządy, nie, nie możemy patrzeć na to obojętnie. Wspólnymi siła, siłami musimy wymóc Na obecnym rządzie, aby zwiększył środki na służbę zdrowia. I w tym momencie chciałbym zaapelować, bo dla nas, gdzie żyjemy blisko ludzi, jako samorządowcy, spotykamy się na co dzień z ludźmi, z ich problemami, właśnie tymi problemami ludzie z nami rozmawiają, że mają trudności do specjalistów, do, na operacje, są duże kolejki. I z tego miejsca jeszcze raz apeluję, drodzy samorządowcy, ponad podziałami, wspólną stwórzmy inicjatywę intencyjną, aby rząd zwiększył środki, obecny rząd żeby zwiększył środki na służbę zdrowia, bo w naszej ocenie wartość zdrowie, zdrowie i bezpieczeństwo człowieka jest wartością nadrzędną. Dziękuję bardzo. Jeżeli są jakieś pytania, prosimy bardzo. Jeszcze pan senator, proszę bardzo.
Jeszcze może taką sprawę, bo w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego rząd Prawa i Sprawiedliwości ogłosił konkurs na, do, do szpitali w sprawie zabiegów onkologicznych. Wyłoniono dziewiętnaście szpitali w Polsce i to miała być kwota cztery i dwie dziesiąte miliarda złotych. Jak przyszła pani Leszczyna, czyli Platforma Obywatelska, to unieważniła ten konkurs i po dwóch latach rozpisała nowy konkurs. Rozpisała nowy konkurs, wyłoniono, wyłoniono nowe szpitale, ale tych pieniędzy rząd nie dał z budżetu. Te pieniądze zostały przekazane do, do N F Z u, czyli do Narodowego Funduszu Zdrowia, a miały być przekazane tylko na onkologię. Ale na przykład na telewizję w likwidacji to by się znalazły pieniądze trzy miliardy złotych, a na onkologię nie ma. Także tak działa obecny rząd. Oby jak najszybciej ten rząd odszedł w ogóle w niesławie, bo naprawdę jak tak dalej pójdzie, to będziemy mieli zapaść nie tylko w służbie zdrowia, ale w ogóle i w gospodarce i wszystkich aspektach życia w Polsce. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze chciałbym podnieść bardzo istotną kwestię, tak jak przedstawił tutaj kolega Jakub, w jakich warunkach mają kobiety rodzić. Szanowni Państwo, na sorach, na izbie przyjęć, bez ginekologa, bez, tylko i wyłącznie z położnikiem. Szanowni Państwo, wiemy, że ani poseł, ani minister Leszczyna, ani Sobierańska-Grenda nie mają żadnego pomysłu. Oczywiście mają pomysł na likwidację w trzydziestu procentach szpitali. To jest jedyna alternatywa obu, obu pani minister, żeby rozwiązać ten problem, problem w naszym państwie. Ale szanowni Państwo, ja mam pytanie do aktywistek, lewackich aktywistek. Gdzie wy teraz jesteście? Gdzie wy jesteście, gdy, jeżeli będziecie widzieć, że kobiety będą rodzić na sorach, będą rodzić w izbach przyjęć, czy to nie jest piekło kobiet? Gdzie wy jesteście? Przyjdźcie tutaj, przyjdźcie tutaj i wspierajcie. To, co powiedziałem wcześniej, te działania mają być ponad podziałami. Mamy zadbać o bezpieczeństwo Polek i Polaków. Taka jest wola ludu i taka jest wola narodu. I to musimy kontynuować. Dziękuję bardzo.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych ostrzega, w ostatnich dniach oszuści próbują podszyć się pod pracowników ZUS. Używają ich prawdziwych imion i nazwisk, by wyłudzić dokumenty lub dane poprzez e-mail. Wielu klientów zgłasza, że otrzymali fałszywe wiadomości mailowe zatytułowane Oświadczenie ZUS, w których nadawca podaje się za rzeczywistego pracownika urzędu i prosi o wypełnienie oraz odesłanie załącznika Z trzy. Wiadomość zawiera imię i nazwisko rzeczywistego pracownika ZUS, numer telefonu oddziału, adres placówki ZUS oraz załącznik Z trzy do wypełnienia. To nie jest wiadomość od zusu, a załącznik służy wyłudzeniu danych osobowych i numerów kont bankowych. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina, że wnioski takie jak na przykład Z trzy nigdy nie są przyjmowane drogą mailową. Należy je przekazywać wyłącznie elektronicznie przez platformę usług elektronicznych P U E e ZUS. Pamiętajmy, że ZUS nigdy nie żąda przesłania wniosków, formularzy czy innych dokumentów mailem i nie kontaktuje się w ten sposób w sprawach składania wniosków. W razie wątpliwości można skontaktować się z Centrum Kontaktu Klientów ZUS pod numerem dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero od poniedziałku do piątku w godzinach od siódmej do osiemnastej lub odwiedzić placówkę zakładu. Więcej informacji o tym, jak ustrzec się przed oszustwami, można znaleźć na stronie zus kropka p l.
W meczu szóstej kolejki Plus Ligi P G G Skra Bełchatów zmierzyła się na wyjeździe z Impostem H K S Chełm. Żółto-czarni pokonali Beniaminka Plus Ligi trzy do zera i zainkasowali komplet punktów do ligowej tabeli.
Kontrolowaliśmy to spotkanie od początku do końca. Myślę, że przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty, cel udało się zrealizować, także bardzo się cieszę. Myślę, że nie chcę mówić, że nas niczym nie zaskoczyli, ale byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego spotkania i tak jak powiedziałem wcześniej, nasza gra zadecydowała o tym, że, że wywozimy stąd trzy punkty. Tak, gdzieś sytuacja w tabeli pokazuje, że, że ten początek sezonu mamy bardzo dobry. To nie jest dla nas koniec, oczywiście liga jest bardzo długa, także, także wracamy do trenowania po jednym dniu przerwy i, i szykujemy się na Częstochowę, aby zgarnąć kolejne punkty. Tak, tak, tak. Znaczy, tak jak powiedziałem, to, że niczym nie zaskoczył, oni, oni muszą gdzieś tam ryzykować, także strzelali na zagrywce, dobrze utrzymywaliśmy tą zagrywkę, dobrze graliśmy na breakpoincie, także, także brawo dla sztabu i za przygotowanie nas do tego meczu.
To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.